Siemano widzowie, z tej strony Buła, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Po dosyć długiej przerwie chciałem was za przeprosić, no bo ponieważ było to spowodowane głównie szkołą, ale jakoś teraz będą wakacje, to na pewno będę miał dużo, dużo, dużo więcej czasu na właśnie na nagrywanie, więc filmy będą się pojawiały dużo częściej. No subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jestem wam bardzo wdzięczny za te 19 subów, naprawdę dużo to dla mnie znaczy. I chciałbym też was o pisanie komentarzy pod filmami, co mógłbym na przykład nagrać, jaką grę, albo jak, nie wiem, na jakichś innych serwerach, albo co. No, jeżeli podobają się takie filmiki, to dawajcie łapy, to zostawiajcie łapki do góry. No co, my tutaj lecimy. Jakiś Loliman. O, chyba kolegę. Oj. Ale drewnianie to zrobiłem. No i GG. Dobra, zjemy złote jabłko. Nie podchodź. Nie. Oj. No, ej! On ma jakieś lagi, chłop, nie wiem. No to już jest pograne raczej. Dawaj mi wodę. Nie wiem, no on ma takie lagi, nie wiem, wy to widzicie, widzowie, jak go ścina? On se lata. Dobrze. Kurde, ale chłop miał takie lagi, że to było naprawdę jakieś niepojęte. Ja pididi. Doda mnie do tej gry? Nie. Pan Pawlecki, dobra. Pan Pawlecki chyba troszkę nie ogarnia. No, pan Pawlecki to jakiś tego nie ogar. No ale lecimy dalej. Wpadajcie też, widzowie, słuchajcie, na kanał VIP Podłogeny, na tych, na którym też występuję. U jakiś spocony camembert. To może być ciężko. Nie, nie będzie ciężko. Camembert, niestety.
Kurde, zdążył zjeść. To my też szybko jemy. Oj. Kurde, on jest tego... Zabije mnie. Kurde! A taką przewagę miałem, mnie zabił. Co za chłop, mnie zestrefowało z tego miecza, bo ja niepotrzebnie, kurde, tą siekierą biłem, kiedy mieliśmy zbite tarcze. Kurde, galisko. Patrz, że mnie jeszcze trafił. I złote jabłko ja zjadł na początku, dziwne. Oj, wycofujemy troszkę. Zjadłem to jabłko? Chyba zjadł, tak. Dobra, nie ma wody. Dobra. Zbij mu tą tarczę! GG. Nie. Jaki on ma render distance? Dobra. No teraz to już przeżyję. Dobra, został. No GG! Ja cię kręcę. Ej, no nie, nie wiem. UHC, dobra, możemy spróbować UHC. Aha, chciałbyś. No, próbuję z tymi. O co chodzi? Nie no, widzowie, jeżeli to taka... Oj, I'm...
No, chyba ja to przegram. Nie mam szans, widzowie. Słaby jestem w WHC. No, niepotrzebnie. No dobra. Jeszcze spróbuję. Chyba na siekierki lepiej potrafię bić. Dobra, idziemy. Jakaś Klara Zadymiara. Czy no? Oj, Klara Zadymiara! Klara Zadymiara. Ogarnie. No! Nie, nie wiem, nie wiem. Kurde, strasznie mi nie idzie. Nie wiem dlaczego teraz. Jakaś... Dobra, frytkę musimy rozwalić. O kurde. Co? Wyrzucił siekierę. Nie mogę go trafić. O co chodzi, widzowie? Dobrze, leży. Wojnę gil... Możemy spróbować może na tego, na Archera? Nie, nie. Chociaż... No dobra, spróbujmy na tego Archera. Na łuki nie wiem jakiego mam. A możecie napisać w komentarzach, czy potrafię na łuki się strzelać. Ej! Jest! Dobra. No to lecimy sobie teraz może na... A, no to siekiery, bo na mieczy średnio się potrafi bić, no, dużo lepiej potrafi się bić na siekiery. Więc no. Snajper. Czemu to jabłko je na początku gry? Co on robi?
No o! Dobra, może się pobić, dobra. To chyba będzie chyba, widzowie, ostatnia walka moja w tym odcinku. O, ale mnie zestrachował. Dobra. Dobra, to jest GG. Przecież ja nie potrafię gra. I jeszcze by się... Jabłuszko... No nie, to jest jakieś śmieszne. Mi nie chce mi skoczyć jabłko do drugiej ręki. O nie wiem, widzowie, jak ja jestem beznadziejny w tą grę. Jedz. Jedz to. Jedz, jedz. Ja nie mogę do niego podejść, autentycznie. Ja nie mogę do niego podejść, jestem taki słaby. Ja już nawet do tych jabłek nie mam. Wszystko zamiast żaru. Dobra, widzowie, to już przegrałem. Dobra, słuchajcie, widzowie, chciałbym wam bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i zostawić łapeczki do góry. 5 i w komentarzach piszcie, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Może jakieś bym mody pobrał albo coś, to może się uda. I co, no 5 łapeczek do góry pod tym filmem i lecimy kolejny filmik, właśnie coś w tym stylu. Więc no, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się. Siema!